Cały rok ten twój budzik budzi nas punktualnie 7:10. Nieważne świątek, piątek czy niedziela. A ten raz, kiedy mamy wcześniej samolot, ty postanawiasz go wyłączyć.
Nie wyłączyć, tylko bateria się rozładowała, bo ktoś zapomniał podłączyć telefony do ładowania. <laughs> Państwo Wróblewscy, pokój 307.
Jeszcze tak.
Mam nadzieję, że udał się pobyt w naszym hotelu. Okej. Widzę, że wybrali Państwo opcję All Inclusive. Pozostaje jedynie kwestia uregulowania należności za minibar, 3 rozmowy telefoniczne i raz, 4 filmy na życzenie. Ja zapłacę kartą.
Jak 4? Przecież oglądaliśmy tylko 2.
Nie ma problemu, ja zapłacę kartą.
Czy my wyglądamy na naiwniaków? Nie będziemy płacić za coś, czego nie oglądaliśmy.
Zapewniam Państwa, że wszystkie 4 filmy zostały zamówione z Państwa pokoju. Ja zapłacę, spokojnie.
Jak to? Co to były za filmy?
Nie róbmy scen. Nieważne, ja zapłacę. Harry Potter, Kamień Filozoficzny, Harry Potter, Komnata Tajemnic. Co weszło, to i wyjdzie 2 i Dzikie Żądze 3.
Wygląda na to, że mój mąż lubi oglądać tego typu filmy za moimi plecami.
Musiałem wypożyczyć <laughs> jak nie było cię w pokoju.
Harry Potter? Ile ty masz lat? 8? Ten... Aha, dobra, jeszcze raz, sorry. Nie będziemy oglądać.
Nie będziemy płacić.
Nie będziemy... Jak 4?
Tak, ja zapłacę. Bo daj mi powiedzieć. Blu, blu, blu. <laughs> No.